Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w okolicach Warszawy u naszej klientki, pani Danuty, u której w dwa tysiące dwudziestym drugim roku montowaliśmy ogrzewanie na podczerwień Eco Partner. Kilka słów o jej mieszkaniu. Ma ono siedemdziesiąt dwa metry kwadratowe, a znajduje się w starszym, ale ocieplonym bloku. Zobaczmy, jak tutaj sprawdza się ogrzewanie Eco Partner i jakie są koszty eksploatacji. Zapraszam! Dzień dobry Pani Danuto.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że chwilkę będziemy mogli porozmawiać o ogrzewaniu Eco Partner, które zamontowaliśmy u Pani kilka lat temu. Chcieliśmy chwilkę porozmawiać i zapytać Panią na początku o koszty eksploatacji. Proszę powiedzieć, jak tutaj wychodzą rachunki za prąd?
E, tak. E, rachunki za prąd wychodzą trzy i pół tysiąca maksymalnie na cały sezon grzewczy, czyli na siedem miesięcy.
Mhm. Czyli na siedem miesięcy trzy
Tak, no to tak o pięćset złotych miesięcznie.
za ogrzewanie.
Przeważnie niecałe, no ale ja już tak z górką mówię, pięćset złotych miesięcznie.
Mhm. Okej, okej. A wcześniej jakie tutaj Pani miała ogrzewanie?
Mhm. A wcześniej mieliśmy ogólne ogrzewanie w bloku kotłownia na dwanaście rodzin.
Mhm. I gdyby Pani została przy tym ogrzewaniu, to jakie koszty byłyby?
W tej chwili, żeby to funkcjonowało, bym musiała płacić minimum sześćset złotych przez cały rok oczywiście.
Czyli przez dwanaście miesięcy.
Tak, przez dwanaście miesięcy.
Czyli mamy tutaj kwotę siedem tysięcy dwieście tak. złotych, czyli trzy tysiące siedemset złotych więcej niż to, co Pani płaci w tym momencie.
Oczywiście. To są moje właśnie oszczędności. Połowa tego, co, co bym musiała płacić, to
Mhm. Okej, no to to jest duża różnica.
bardzo dużo.
I jakieś inne korzyści wynikające z korzystania z tego ogrzewania Pani dostrzega?
Same korzyści dostrzegam. Ogrzewanie jest bezobsługowe, czysto.
Mhm.
Nie ma problemu, że muszę gdzieś, potrzebuję gdzieś wyjechać i, i muszę kogoś zostawić, żeby mi pilnował czy coś. Nie ma potrzeby dodatkowych pomieszczeń na opał, przytrzymywanie, czy jakiekolwiek inne.
Mhm.
Także same korzyści. Wyjeżdżam, ustawiam sobie temperaturę, jaką chcę, przyjeżdżam, mam tyle, ile chcę.
Komfort.
Tak, pełen komfort. Mhm.
No to się cieszę. A gdyby Pani mogła polecić też innym, to poleciłaby Pani, czy jednak wybrałaby Pani dzisiaj jakiś inny typ ogrzewania?
Nie wybrałabym żadnego innego. Dopóki nie wiedziałam, że jest takie, nie myślałabym, a w tej chwili jestem na tysiąc procent pewna, że zawsze bym wybrała to samo.
Mhm. Czyli panele grzewcze.
Tak, panele grzewcze. Dla każdego, dla starszych, dla młodych, ponieważ starsi nie mają, no trzeba obsługiwać to centralne, prawda?
Mhm.
Nosić opał i w ogóle. Młodzi pracują dużo tak samo. Także przyjeżdżają, mają pełen komfort w domu, temperaturę, jaką sobie ustawili.
Słyszałem nawet, że polecała Pani sąsiadom to ogrzewanie.
Tak. W naszym bloku ma wasze ogrzewanie, Eco Partner, panele grzewcze, siedem rodzin.
Mhm.
I na przykład pan Darek, który mieszka w moim pionie, jest bardzo zadowolony.
Mhm.
Pani Monika, która mieszka też w tym pionie, też jest bardzo zadowolona. Zresztą wszyscy są zadowoleni, nikt nie, nie, nie usłyszałam złego słowa negatywnego na temat tego ogrzewania.
Mhm. Czyli się sprawdza również tutaj w tym bloku.
Tak, oczywiście.
Bardzo się cieszymy. Pani Danuto, bardzo dziękujemy za tę chwilę rozmowy. Było nam bardzo miło i cieszymy się, że Pani jest zadowolona i z kosztów, i z komfortów, i że Pani poleca też innym sąsiadom.
Oczywiście polecam na tysiąc procent. Ja jestem bardzo zadowolona.
Bar- bardzo się cieszymy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę, by dowiedzieć się więcej o ogrzewaniu panelami na podczerwień Eco Partner. A jeśli chcesz poznać koszt inwestycji, to dokonamy bezpłatnej wyceny. Więcej szczegółów i aktualne promocje znajdziesz na naszej stronie internetowej najtańsze ogrzewanie kropka p l lub pod numerem telefonu sześćdziesiąt jeden sześćset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt osiem.